Jak tutaj wygląda sytuacja może tych osób, które do tej pory były członkami OFE. Też Państwo doskonale o tym wiecie, bo no, ten element jak gdyby ustawy był szeroko tutaj dyskutowany. Krótko mówiąc, 1 kwietnia 2014 roku rozpocznie się czteromiesięczny okres, w trakcie którego ubezpieczeni z tych dwóch grup, będący członkami OFE, czyli z tych roczników od 49 do po prostu do późniejszych roczników, prawda, osób urodzonych w późniejszych latach, będą mogły dokonać wyboru, prawda, czy chcą nadal odprowadzać część składki do otwartego funduszu emerytalnego, czy też chcą część tej składki, tą część odprowadzaną do tej pory przekazywać do ZUS-u i ewidencjonować na subkoncie. Przyjęto założenie, że milczenie czy brak jakiejkolwiek decyzji oznacza wolę odprowadzania całości składki do otwartego funduszu emerytalnego. Jeżeli ubezpieczony nie złoży oświadczenia, przepraszam, do ZUS-u, tak jest, do ZUS-u.
Do ZUS-u.
Jeżeli ubezpieczony nie złoży oświadczenia o tym, że część składki będzie przekazywał do otwartego funduszu emerytalnego, to ustawa wprowadza takie domniemanie, że jego intencją, jego wolą jest odprowadzanie całości składki do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego. Dlatego też trzeba pamiętać o tym, że to jest jednoznaczna wskazówka, która nam pokazuje, jaka jest, że tak powiem, może nie wola, ale sugerowany sposób postępowania przez samego ustawodawcę, prawda? Wyraźnie z tego wynika, że ustawodawcy zależy na tym, aby jak najwięcej osób zrezygnowało z odprowadzania tej części składki do OFE i przekazywało tą składkę w całości do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego. Dwa zastrzeżenia, na dwie rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Po pierwsze na to, że ta ustawa, jak Państwu już wspominałem, ona ogranicza wysokość składki przekazywanej do OFE. To nie jest tak, że my mamy możliwość, nie wiem, zadecydowania, ile chcemy przekazywać do OFE, bo takiej możliwości nie mamy, prawda? Możemy tylko podjąć decyzję co do tego, czy chcemy, aby 2,92% z tych 19,52 było przekazywane do otwartego funduszu emerytalnego, czy też aby cała składka w wysokości 19,52 była przekazywana do FUS, a jednocześnie 7,3% było w całości ewidencjonowane na tym właśnie subkoncie, o którym już wspominaliśmy. Także ta decyzja, ona jest ograniczona tylko do tej kwoty 2,92%. Co do tego, że 4,38 spośród tych 7,3, prawda, przeznaczonego na finansowanie emerytury pierwotnie metodą kapitałową, będzie przekazywane do FUS-u i ewidencjonowane na subkoncie, to jest już rozstrzygnięcie samego ustawodawcy. I druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę w tym kontekście, to to, że ta deklaracja, to oświadczenie, ono się odnosi tylko do przyszłych składek. Czyli do tych składek, które będą odprowadzane od 1 lipca 2014 roku. Znaczy za 1 lipca 2014 roku. Czyli krótko mówiąc, to, co żeśmy do tej pory zgromadzili w otwartym funduszu emerytalnym, te aktywa, one w otwartych funduszach emerytalnych pozostają. Prawda? One pozostają w takiej wysokości, w jakiej, powiedzmy, dziś one tam się znajdują, czyli po umorzeniu tych 51,5% aktywów, które do tej pory miały pokrycie w tych papierach, że tak powiem, emitowanych czy poręczanych przez Skarb Państwa. Moim zdaniem to rozwiązanie nie narusza ani artykułu 2 Konstytucji zasad zaufania obywateli do państwa, ani też zasady ochrony własności i innych praw majątkowych, dlatego że tutaj wykorzystano tą instytucję subkonta, która powoduje, że nie uległy znaczącemu ograniczeniu powstałe wcześniej ekspektatywy emerytalne. Natomiast takie naruszenie, biorąc pod uwagę ten element, który w tej chwili omawiamy, widzę w innym miejscu. Mianowicie chcę powiedzieć, że ustawa również dokonała zmiany jak gdyby warunków funkcjonowania otwartych funduszy emerytalnych. Te zmiany, one wynikają już z tego, o czym mówiłem Państwu, to znaczy <laughs> wynikają z tego, że ten kapitał będący do tej pory w rękach OFE, on stopniał o ponad połowę, bo ponad 50% przekazano do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego, więc wartość tego kapitału no, jest zdecydowanie niższa, co za tym idzie, jak gdyby rentowność działalności prowadzonej przez OFE też ulega znaczącemu ograniczeniu. Druga sprawa, to co mówiłem, część składki przekazywana do otwartego funduszu emerytalnego też uległa ograniczeniu, więc to, co powiedzmy na przyszłość będzie trafiać do otwartego funduszu emerytalnego, powoduje, że ta wartość kapitału też będzie mniejsza.
Trzecia sprawa, o tym jeszcze będę mówił Państwu za chwilę w trzecim punkcie, ten tak zwany suwak bezpieczeństwa. On też, na czym polega ten suwak bezpieczeństwa? Na tym, że ustawodawca przewiduje, że na 10 lat przed osiągnięciem przez nas wieku emerytalnego rozpocznie się proces sukcesywnego przekazywania kapitału emerytalnego zgromadzonego w OFE do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego. Znowu przy wykorzystaniu tej instytucji subkonta. Co miesiąc 1/120 wartości środków będzie przekazywana do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego. 1/120 to oznacza, że w momencie, kiedy będziemy przechodzić na emeryturę, na naszym koncie w otwartym funduszu emerytalnym nie będzie już ani grosza. Co więcej, zauważcie Państwo, dlaczego ja mówiłem o tym, że ta ustawa przede wszystkim wprowadza w błąd, jeżeli chodzi o tytuł tej ustawy. Zauważcie Państwo, że w momencie, kiedy będziemy przechodzić na emeryturę, to te środki, które gromadziliśmy z przeznaczeniem na naszą prywatną emeryturę, na naszą indywidualną emeryturę, one zostaną już skonsumowane przez, że tak powiem, emerytów, których świadczenia przy wykorzystaniu naszych środków zaewidencjonowanych na subkoncie po prostu były finansowane, dlatego że, tak jak powiedziałem, ten suwak bezpieczeństwa zakłada, że co miesiąc na 10 lat przed osiągnięciem wieku emerytalnego 1/120 trafia do OFE, przepraszam, do FUS-u. Jest ewidencjonowana na subkoncie. Do FUS-u to znaczy do funduszu, z którego finansowane są świadczenia metodą repartycyjną, prawda? W momencie przejścia na emeryturę nasz kapitał emerytalny, który do tej pory był przeznaczony na naszą prywatną emeryturę, będzie skonsumowany przez osoby, które aktualnie pobierają te świadczenia emerytalne. Jednym słowem, ta ustawa zakłada, że warunki jak gdyby prowadzenia działalności przez otwarte fundusze emerytalne, one po prostu ulegną znaczącemu pogorszeniu. Natomiast gdzie widzę ewentualnie tutaj naruszenie konstytucji, też jednym jak gdyby z elementów zmiany warunków prowadzenia działalności przez otwarte fundusze emerytalne są pewne zmiany, które dotyczą jak gdyby stopnia zaangażowania kapitału emerytalnego w poszczególne instrumenty finansowe i też no, sprawa też będąca przedmiotem też skargi prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego, sprawa zakazu reklamowania otwartych funduszy emerytalnych. Więc Moim zdaniem przede wszystkim ten pierwszy element, on narusza zasadę prawa do zabezpieczenia społecznego wyrażoną w artykule 67 Konstytucji. Krótko Państwu powiem, jakie jest rozumowanie. Więc w pierwotnej wersji projektu jeszcze tej ustawy zakładano, że 75% kapitału czy środków będących w posiadaniu OFE będzie inwestowane w akcje na giełdzie, prawda? Można powiedzieć, będzie przedmiotem gry giełdowej, prawda? Później pod wpływem też pewnych opinii, które były zgłaszane w procesie legislacyjnym, jak gdyby złagodzono nieco wymogi czy zapisy zawarte w tej ustawie. Złagodzono, to znaczy przeniesiono przepis do przepisów przejściowych, końcowych tej ustawy i można powiedzieć zrezygnowano z takiego bezwzględnego brzmienia tego przepisu, to znaczy postanowiono, że ten warunek zaangażowania kapitałowego w akcje na giełdzie na poziomie 75% on będzie odnosił się tylko do pierwszego roku funkcjonowania ustawy, czyli do końca 2014 roku, a następnie w kolejnych latach on będzie zmniejszany o 20%, czyli 1 stycznia 2015 już nie 75%, a 55%, rok później 35% i 1 stycznia 2017 roku już by ten przepis, że tak powiem, przestał obowiązywać. Ale zauważcie Państwo, jaka jest wymowa tego przepisu. Ja uważam, że to, że część osób, część ubezpieczonych, prawda, zdecyduje się odprowadzać część składki do otwartego funduszu emerytalnego, no to nie oznacza, że te osoby w pewnym sensie nie zasługują na to, żeby chronić ten kapitał, który tam jest odprowadzany, przed ryzykiem związanym, no, krótko mówiąc, z grą na giełdzie. Krótko mówiąc, to, że te 2,92% jest odprowadzane do otwartego funduszu emerytalnego, to nie zmienia przeznaczenia tych środków. Te środki nadal są przeznaczone na emeryturę, a mamy w Konstytucji zapisane, że obywatele mają prawo do zabezpieczenia społecznego na wypadek osiągnięcia wieku emerytalnego, prawda? Także moim zdaniem jak gdyby skazanie tych ubezpieczonych na pewne ryzyko związane z ryzykowną grą na giełdzie, a wiemy, że już OFE inwestować w te tak zwane bezpieczne papiery wartościowe, w obligacje Skarbu Państwa i inne papiery, takiej możliwości nie uzyskują, no to moim zdaniem narusza artykuł 67 Konstytucji i prawo do zabezpieczenia społecznego na wypadek osiągnięcia wieku emerytalnego. I króciutko jeszcze na temat tego trzeciego elementu reformy, no jednego z najistotniejszych, mianowicie likwidacji tak naprawdę dożywotnich emerytur kapitałowych. Więc założenie jest takie, że fundusze dożywotnich emerytur kapitałowych, o których Państwu wspominałem, nie powstaną, że zakłady dożywotnich emerytur kapitałowych nie powstaną, że, jak Państwu już wspominałem, na 10 lat przed osiągnięciem wieku emerytalnego rozpocznie się w odniesieniu do każdego indywidualnego ubezpieczonego proces stopniowego przekazywania środków do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego. Te środki będą ewidencjonowane na subkoncie i krótko mówiąc, w momencie, kiedy spełnimy przesłanki przejścia na emeryturę, to otrzymamy już nie dwa świadczenia, jak zakładano do tej pory, prawda, czyli emeryturę z Funduszu Ubezpieczenia Społecznego i emeryturę z Otwartego Funduszu Emerytalnego, czy emeryturę kapitałową, tylko jedno świadczenie finansowane w całości z Funduszu Ubezpieczenia Społecznego, nie z naszych środków, tylko ze środków osób, które, powiedzmy, ze środków kolejnego pokolenia, osób, które po nas, wtedy kiedy, powiedzmy, zakończymy naszą karierę zawodową, wejdą na rynek pracy, będą opłacać składki i tak dalej, i tak dalej. Więc wniosek jest taki, że tak naprawdę to jest likwidacja kapitałowego segmentu ubezpieczenia emerytalnego, że no, trzeba zakładać, że zdecydowanie ponad 90% osób po prostu przejdzie w całości do Funduszu Ubezpieczenia Społecznego i zrezygnuje z odprowadzania tej części składki do Otwartego Funduszu Emerytalnego.